Cześć, witajcie moi drodzy. Dzisiaj filmik nietypowy, bo może być podobny do innych filmów o tematyce recyklingowej. To, co tu widzimy na stoliku, to są różnego rodzaju tranzystory. I nie tylko. Tu widzimy też sztukowo kondensatory, bezpiecznik jakiś topikowy. Koniec lat 50., lata 60., 70. Czekajcie, wyostrzę. No wyostrzesz się. O, mamy. Moi drodzy, jak zarobić dodatkowe pieniądze? Otóż jest w Polsce prawo, że bez prowadzenia odpowiedniej działalności gospodarczej, wpisu do odpowiedniej ewidencji oraz po wykupieniu odpowiedniego, że tak powiem, kodu, który umożliwi nam handel lub zajmowaniu się chemicznym lub jakimkolwiek innym sposobem odzyskiwania, że tak powiem, sposób zawodowy, sposób zarabiania pieniędzy już typowo jako działalność, no jest niestety zabronione. Tylko, że tak powiem, działania w celach edukacyjnych, poznania lub na małą skalę można się pobawić, jakieś tam rozpuszczanie, słuchajcie, tutaj tych elementów w kwasach, potem strącanie, odzyskiwanie, że tak powiem, wypalanie. Wszystko to robicie na własny odpowiedzialność, własny użytek i musicie się po prostu, im więcej takich elementów będziecie mieć, im większą czasu poświęcicie na zabawę z tymi rzeczami, im więcej osób się pochwalicie, że to robicie, no to was, mówiąc kolokwialnie, po prostu mogą gdzieś sprawdzić pod tym kątem, czy czasem nie przeginamy, że tak powiem, z zabawą. Ale dobra, to tak na marginesie, żeby nie było, że ja już tutaj coś odzyskam, że bo już kiedyś wypalałem pewne styki w celach edukacyjnych, to mi ktoś powiedział, że kadm, srebro jest kadmem, te luty, że to wszystko, że ja to w kuchni robię tak. Ja wiem, że to robiłem w kuchni, bez wyciągu, może bez rękawiczek, bez maseczki, ale zrobiłem to w krótkim okresie czasu. Ludzie przy tym pracują, złotnicy pracują w galwanizerii i ludzie robią latami, dziesiątkami lat i dopiero mają problemy ze zdrowiem, podobnie jak na kopalni, na hucie. Słuchajcie, wszystko szkodzi. Każda praca szkodzi. Musiał człowiek siedzieć w domu na kanapie i czekać, aż mu po prostu o tak pstryk i pieniądze fruną. To tak nawiązując do poprzednich komentarzy odnośnie tam jakichś odzysków. Ale nie będę wam już tu pitoli, bo już prawie 3 minuty. Słuchajcie, co tutaj wyławiamy z takich rzeczy? To są radzieckie tranzystory oraz polskie firmy Tewa. I tutaj nie ma nic zwykłego. To też są UFO, słynne UFO, które gdzieś, że tak powiem, mają w sobie różne metale, pierwiastki, że tak powiem, drogie w środku. O, czekajcie, nie mogę tego wyostrzyć. O, chociaż tutaj.
O, mamy wariata, kapelusik. Ale wyciągamy te, moi drodzy. Czym one się różnią? No powiem szczerze, że chyba zaraz uruchomię ten stary telefon, bo widzę, że jest problem. Złapiesz mi tą ostrość, czy nie? Jest, wreszcie, z bólem się udało. Jak się przyjrzycie, one są klasy BC lub radzieckie i co najważniejsze, nie wiem, czy kamera to widzi, one mają pozłacane nóżki oraz te ranciki od czapeczek tutaj. O. I te zbieramy, musimy je wyłowić, zobaczyć. Jeszcze niektóre krzemowe wysokiej jakości miały też złocone nóżki, bo normalnie BC 547, BC 507 tego nie miało. To jest akurat jakiś no-name, nie mogę odczytać, chyba AF. A to są standardowe BC107, BC211. O, BC107 udało mi się, trafiłem jednego pacjenta. Może mi się uda jeszcze tego odczytać. Im dłuższe nóżki, tym lepiej. 612, ale czy BC, to już nie wiem, moi drodzy. To zbieramy i to za kilogram od 500 do 800 zł za kilogram. Być może ktoś więcej da. W zależności jaki portal, jaki skup się tym zajmuje. Nie będę nazw wymieniał, musicie pogłębić w internecie. Tego tak nie sprzedacie na normalnym złomowisku. Chyba że jakiś zaprzyjaźniony złotnik wam to kupi, który się bawi w kwasach, wam to wszystko wytrąci. Ale tu jest 20 gramów, moi drodzy, przynajmniej musi być 10 deko, żeby się z tym bawić. Pozostałe też sprzedamy, oczywiście za dużo mniejszą cenę. Kilkadziesiąt do kilkuset złotych, bo też w takich tranzystorach, moi drodzy, też są metale różne. Oprócz tego, że to jest BD135, bardzo popularny tranzystor. Na parach takich tranzystorach są robione w większości starych, słuchajcie, wzmacniaczy stereo. Tu mam jeszcze więcej takich rzeczy, słuchajcie. Są też kondensatory, są też, moi drodzy, o, diody. Diody germanowe bardzo starego typu. Czwórka DZG. Oczywiście te nóżki w większości przypadków są też srebrzone. To jest inna inszość, bo to wszystko pamiętajmy, to nie są złote tranzystory, tylko są pozłacane te elementy, moi drodzy. One są pozłacane. Także to nie jest złoto. Wszystko z komputerów to nie jest złoto, bo tak dużo się mówi i mówi złotko, tu wyciągamy złotko, sreberko. Czyste sreberko to jest w postaci styków.
No chyba że wyciągniemy sobie, że tak powiem, lampy z okresu międzywojennego. Tam były faktycznie siatki, katody wykonane z metali drogocennych. Pallad, platyna była na siatkach. Teraz obecnie używa się tylko niob, wolfram i nikiel jako elektrody doprowadzające. Nikiel też jest drogi, wolfram jest drogi, a nóżki z lamp, pokażę może jakąś lampę, nie wiem, czy jakoś tu mam w tej chwili. Dobra, o lampach sobie później. Nóżki są wykonane, moi drodzy, z molibdenu. Taka przykładowa żaróweczka. To jest górnicza, 2,4 V bodajże. To drucik jest z wolframu, elektrody są z niklu, trzonek, mosiądz, a tu mamy kawałek cyny i to jest wszystko. I obawienie się w odzyskiwanie, żeby to tłuc te żarówki, wyciągać wolfram, to jest głupota wielka, bo ta żarówka ma wartość 3-4 zł, słuchajcie, na bazarze w tej chwili taka jaka jest, a to są dosłownie miligramy te druciki. To już bardziej jak chcecie iść, to idźcie w żarniki od halogenów. To już troszkę więcej tego wolframu będzie. Wolfram w tej chwili jest około 90 do 100 zł w skupach za kilogram. A przykładowo widzimy, jakie jest porównanie, jaki jest rozród między srebrem. Srebro jest przykładowo 3,5 do 4,5 tysiąca złotych za kilogram, a tu mamy 600 zł, tu masz w tysiącach. Idziemy dalej. Druga gałąź są jeszcze starego typu rezystory. Akurat to są węglowe stare. Też mogą być posrebrzane nóżki. Potem widać śnieć, tak zwana patyna. To też globalnie ma to sens, ale musi być tego dużo w woreczkach na pół kilogramu, kilogram, żeby to srebro odzyskać. No ale srebro jest, wiadomo, ile razy tańsze od złota. Tu jeszcze Wam pokażę. No, tu zakłada jakaś samoróbka. Niektóre takie tranzystory też mogą mieć pozłacane nóżki. Dlatego no, są w takich koszulkach. Ja ściągałem te koszulki, o, żeby zobaczyć kolor. Dobra, kończymy temat tranzystoru, bo tutaj film jest, tak powiem, powinien być zrobiony etapami. To może tak, jeśli chodzi o tranzystory, zakończymy. Jeszcze z elementów półprzewodnikowych mamy układy scalone, które też należy zbierać. Słuchajcie, to są EPROMy. Jeszcze ze słynnym okienkiem, który się do kasowania pamięci. Czyli pamięć, które się tutaj chyba światło UV albo światło niebieskiego lasera kasowało tutaj tą pamięć. To też te EPROMy są około 1000, 1500, około 1000 zł za kilogram. I to już łatwiej to nałapać idzie, bo taki jeden waży 8 gram. 5 do 8 gramów.
AMI BIOS. To już nie jest EPROM, ale też są to układy. Stąd to też warto zbierać. Tam w środku też są elementy pozłacane, posrebrzane lub również jakaś pallad może znajdować się. No i też zbieram to przy okazji. To są tak zwane diody wysokoprądowe używane w zasilaczach z komputerów. To mogą być diaki, tyrystory, tranzystory mocy. No i typowe układy takie jakieś LM, UCE 7400, czyli takie cyfrowe. O, to jest jakiś akurat z takich, o, pokażę Wam tutaj. To był jakiś mikrokomputer i to wyglądała płytka. I tutaj są te, słuchajcie, chipy. To też można nożykiem jeszcze do tapet przejechać z jednej, z drugiej strony i odrywać i zbierać to i szybko nałapiecie kilogramy. A z tyłu w ogóle jest cyna, o której nikt tutaj nigdy nie powiedział na żadnym, tak powiem, kanale, bo też robi się z takich urządzeń tak zwane skapki. To się wypraża oczywiście i to w wysokiej temperaturze nam spływa wszystko, ale to już jest, jak powiem, inna inszość. Cyna to jest cyna, słuchajcie, też jest w tej chwili droga. Tu już to jest współczesna elektronika. Tu tak samo widzimy. Tu jest ta ciekawostka, to jest rezonator kwarcowy. Tam jest troszkę, tam jest taki malutki kryształek kwarcu. Tam nie ma już nic za bardzo. Nóżki posrebrzane. Tutaj też widzimy chipy. Rezystory zwykłe, tutaj nic nie ma. Kondensator elektrolityczny, to można zbierać do aluminium gdzieś, bo to nie ma wartości. Ale tu mamy kondensatorek prawdopodobnie CS. A jak piszę CS, tu trzeba wziąć lupkę, to jest to, moi drodzy, kondensator palladowy. A te malutkie takie, to mnie pokażę akurat. O, tu jeszcze jest złącze, trzeba zwrócić uwagę, tu jest pozłacane złącze. Wszystkie złącze pinowe też można jako piny ściągać lub takie płytki w całości. Dobra, film się przedłuża, bo to nie o to mi chodziło. I to jest ciąg dalszy tych, słuchajcie, tego mikrokontrolera. Jak ktoś się zna, to mi napisze w komentarzu. PCI 1050 Mother. Może płyta główna, może matka. No i układy logiczne. To są, zastępowało kiedyś prawdopodobnie pamięć operacyjna była na takich kosteczkach. I tu, moi drodzy, też mogą być z kolei kondensatorki. Wyłożymy tym razem tantalowe. Z tantalem Drugi odcinek będzie na temat kondensatorów, moi drodzy, bo nie da się wszystkiego powiedzieć. Wtedy by się też to przetrawili. Ja też zacząłem się pomału w to zbierać, to tylko jest taka mała garstka. Też mi się udało zdobyć. To jest temat już na inny odcinek, także na razie dziękuję. Słuchajcie, i zbieramy, jak będzie tego dużo, to powiem Wam, co dalej z tym zrobić. Są odpowiednie wysyłkowe, że tak powiem, skupy online i najlepiej tam, słuchajcie, to sprzedać lub po prostu pojechać do profesjonalnych skupów złomu. Takich już naprawdę takich, gdzie mają potężne zaplecze, potężne, że tak powiem, logistykę i wykwalifikowany personel. Bo na przeciętnym skupie złomu takich metali kolorowych to po prostu powiedzą, albo się nie znają, albo dla nich to jest zwykły złom. Oni nawet tego nie odzyskują, ba, nawet możecie coś takiego od nich, słuchajcie, w większości część może kupić na złomowisku za 2-3 złote, a potem robicie z tym dalej. Albo to sprzedajecie, albo to odzyskujecie, lub wyciągacie elementy i sprzedajecie poszczególne elementy i na tym zarobicie, lub taka płytka zielona to jest około, płytka zielona to jest chyba 5-6 zł, płytka żółta jest tańsza, płytki żółte są 2-3 zł, tak zwane telewizyjne. Dobra, koniec, wystarczy troszkę edukacji. Także zbieramy. Samarki do tego, woreczki strunowe sobie przygotujcie, słuchajcie, jak będzie tego więcej, to mamy z tego fajny pieniądz, dużo lepszy niż na miedzi, aluminium, mosiądzu czy cynie. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do zobaczenia.